W zeszłym roku czytelnicy dwumiesięcznika Hoduj z Głową Bydło brali udział w konkursie, w którym główną nagrodą było szkolenie z praktycznego wykonywania pięciostopniowej funkcjonalnej korekcji racic. Wyłoniliśmy 6 zwycięzców, których wspólnie z firmą De Haes zaprosiliśmy na finałowe szkolenie. Odbyło się ono w czerwcu w gospodarstwie Eweliny i Jarosława Koter z Trzcianny w województwie łódzkim. Finaliści, którzy przyjęli zaproszenie, uczestniczyli w warsztatach korekcji racic metodą holenderską, którą wykonał Rafał Kapica, praktyk z kilkunastoletnim doświadczeniem, absolwent angielsko-holenderskiego Koledżu Korektorów Racic i dyplomowany specjalista w tej dziedzinie. Spotkanie otworzył Piotr Gujski, kierownik regionalny do spraw bydła firmy De Haes oraz opiekun projektu Akademia Zdrowej Racicy.
Możemy zaobserwować, że od 10 do 30% zwierząt w stadzie jest brakowanych ze względu na problemy z nogami. Obserwując ten problem w polskich stadach, De Haes zainicjował powstanie Akademii Zdrowej Racicy, która miałaby na celu przede wszystkim zwiększenie świadomości samych hodowców co do konieczności prowadzenia profilaktyki i przeprowadzania właściwej korekcji racic. Akademia Zdrowej Racicy powstała 3 lata temu, mniej więcej w czerwcu. Zainicjowana była dużym pokazem medialnym na targach w Szepietowie. W przeciągu tych 3 lat odbywały się warsztaty praktyczne na oborach u hodowców indywidualnych. Odbywało się około kilkudziesięciu warsztatów rocznie, na których uczestniczyło od 15 do 20 hodowców. Współpracujący z nami korektor, pan Rafał Kapica, również prowadził na konferencjach i różnych sympozjach wykłady i szkolenia dla hodowców, jak również dla studentów i lekarzy weterynarii. Efektem działania Akademii Zdrowej Racicy jest to, że wzrosła znacząco świadomość hodowcy i rozpoznawalność chorób nóg u zwierząt.
Uczestnicy wybrali krowy, u których została wykonana korekcja racic. Zanim jednak Rafał Kapica rozpoczął pokaz, omówił zasady bezpieczeństwa, które należy stosować, zaprezentował sprzęt i narzędzia, a następnie zaprosił finalistów do obserwacji i wyboru krów do pokazowych zabiegów. Podczas pokazu Rafał Kapica omawiał każdy krok pięciostopniowej korekcji racic oraz odpowiadał na pytania finalistów.
Celem korekcji jest przywrócenie funkcji racicy i prawidłowej mobilności krowy na gruncie. By prawidłowo wykonać funkcjonalną korekcję racic w stylu holenderskim, niezbędne jest w kolejności przeprowadzenie 5 kroków. Należy najpierw prawidłowo przygotować racicę do korekcji, czyli ją oczyścić, osuszyć, by obiektywnie móc ją ocenić i zmierzyć. Także zaczynając od pierwszego kroku, to jest pomiar długości. Jeden z najważniejszych kroków całej korekcji, który będzie decydował o przebiegu pozostałych kroków i całego efektu wykonania korekcji. Krok drugi, najtrudniejszy do wykonania w całym procesie korygowania. Są 4 cele, jakie chcemy osiągnąć przez wykonanie drugiego kroku. Pierwszy z nich to ustawienie kąta nachylenia przedniej ściany względem podeszwy. Drugi to jest uzyskanie odpowiedniej, bezpiecznej i nośnej powierzchni palców. Trzeci, stabilizacji racicy na gruncie. I czwarty, prawidłowego ustawiania nogi krowy. Trzeci z kroków, zamykający kroki funkcjonalne, jest to modelowanie racicy, czyli wycięcie wyokrąglenia przywracające fizjologiczny model racicy. Te trzy kroki zamykają proces funkcjonalnej korekcji. Następnie przechodzimy do kroków profilaktycznych i leczniczych. Profilaktyczne to są usunięcia luźnych części rogów. I piąty krok, ostatni, który wykonujemy, jeżeli takowa potrzeba występuje, są to cięcia lecznicze. Dodam, że nie wykonujemy korekcji w celu zrobienia racicy pięknej. Takie korekcje są wykonywane tylko na wystawy, choć dodam, że nie zawsze z korzyścią dla krowy.
Po zakończonym szkoleniu finaliści konkursu zostali nagrodzeni drobnymi upominkami ufundowanymi przez firmę De Haes.